Życie to smutny poemat. Twe życie minęło, nagle skończyło. Śmierć przyszła, zabrała ze sobą wspomnień tysiące, na nowo ożyło. Nic nie zmienimy, każdy pójdzie tą drogą. Fajansowe naczynia czekają na ciebie, jakbyś tylko na chwilę gdzieś poszła. Dzbanuszek do mleka samotnie stoi, tylko radość się gdzieś ulotniła, uciekła. Choć ciebie tu nie ma z nami, świerszcze wieczorne grają koncerty, żaby kumkają znów w stawach, ptaki ćwierkają, radosne wydają dźwięki. Kwitną jaśminy, róże i lilie. Jak to możliwe? Tak bardzo się dziwię. Solniczka w kuchni na ciebie czeka, fajansowe na parapecie doniczki. Noc się zbliża, pomalutku, cichutko. Nikt nie zagląda już do cukierniczki. Niby świat wygląda tak samo, wszystko zakwita dookoła. Ciebie tak bardzo nam brakuje, za oknem znów bzyczy pszczoła. Serce w kawałki się rozsypało, czy coś je jeszcze w całość poskleja? Gdzie teraz jesteś, kochana mamo? Życie to jednak smutny poemat. Nic już nie będzie smakować tak samo. Tak bardzo tęsknię za tobą, mamo.